No cześć, teraz pomówimy sobie, w jaki sposób uruchomić taki sensor ultrasoniczny i zrobimy to na podstawie Tinkercada. Tutaj mamy te komponenty dostępne, a ich użycie jest dokładnie takie same jak w przypadku komponentów fizycznych. Uruchamiamy sobie zakładkę z kodem i teraz krok po kroku napiszemy sobie program. Na pewno będziemy potrzebowali dwóch pinów, trigger i echo, które tutaj akurat są dołączone do pinu dziewięć i dziesięć. To nie ma znaczenia, do których pinów je podepniecie, ja wybrałem akurat te. Tworzymy sobie stałe trig i echo. Będziemy potrzebowali obliczać dystans, więc tworzymy sobie taką zmienną. Musi być ona typu float, ponieważ będziemy mieć liczby z przecinkiem. Teraz wewnątrz funkcji setup musimy zdefiniować sobie, że nasz pin trigger to będzie output, a echo input, ponieważ trigger wysyła sygnały, a echo odbiera. Teraz tworzymy sobie funkcję getDistance, która przyjmuje dwa parametry, trigger pin i echo pin, i będzie zwracać nam właśnie dystans wykryty przez ten sensor. Na samym początku musimy ustawić pin trigger na low. To będzie taka sekwencja początkowa. Odczekamy dwie mikrosekundy, a następnie ustawiamy ten pin na stan wysoki. I znowu odczekujemy dziesięć mikrosekund. Przechodzimy na low. W tym czasie będą wysyłane krótkie sygnały dźwiękowe o częstotliwości czterdziestu kiloherców. Jest to zakres niesłyszalny dla człowieka, dlatego właśnie taki zakres został wybrany. I automatycznie echo zostanie ustawiony na high, dzięki czemu będziemy mogli odczytywać teraz sygnały powrotne. Teraz będziemy obliczać sobie dystans na podstawie czasu, który zostanie zwrócony z funkcji pulse in. Więc stawiamy sobie tutaj wywołanie tej funkcji na pinie echo w stanie wysokim i to pomnożymy sobie razy prędkość dźwięku. Kropka zero trzy cztery trzy. To wszystko musimy podzielić jeszcze na dwa, ponieważ fala zostaje emitowana z naszego nadajnika i później musi do niego wrócić. Na koniec zwracamy dystans. Ogólnie wprowadzę tutaj małą poprawkę, nie musimy tej zmiennej tworzyć w zasięgu globalnym, ona może żyć sobie tutaj wewnątrz tej funkcji. Tak przygotowaną funkcję będziemy sobie wywoływać w loopie. Moglibyśmy skorzystać z delaya, ale może od razu zróbmy to za pomocą millis, czyli dodaję sobie zmienną last time i interwał. Powiedzmy, że będziemy sprawdzać to co pięćdziesiąt milisekund, albo w sumie może to nawet za często jest, może co sto milisekund. Teraz wewnątrz loopa dodamy sobie cały schemat obsługi cyklicznych wywołań, które będą następować co sto milisekund. Wypiszemy sobie słówko distance, a następnie wypiszemy sobie to, co zwraca nam nasza funkcja getDistance. Teraz możemy uruchomić sobie już nasz kod, dajemy start simulation. Klikamy na sensor i widzimy, że jeżeli będziemy poruszać tym obiektem, to pokazują nam się tutaj różne wartości. Jeżeli chcemy być bardziej dokładni, to tutaj możemy dodać sobie jeszcze float zamiast long, dzięki czemu będziemy zwracać wartość typu float. I program gotowy. Producent podaje, że dystans takiego sensora to około od dwóch do czterystu centymetrów i mniej więcej to się zgadza. Aczkolwiek dokładność pomiaru daje wiele do życzenia. Mogą wystąpić rozbieżności nawet około dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Czujnik taki zdecydowanie nie jest wodoszczelny ani odporny na działanie czynników zewnętrznych. Więc szczerze mówiąc, to bardziej taka zabawka niż coś, co może przydać się w realnych projektach.